Dzisiaj powraca temat o tym, żeby zdobywać sobie przyjaciół niegodziwą mamoną oraz o tych wiecznych przybytkach. ósmego listopada to ostatni dzień, kiedy modlimy się za zmarłych będących w czyśćcu. Chodzi o to, żeby wszystko, co czynimy, miało ten, to znaczenie na życie wieczne, bo kiedy się wszystko skończy, mówi Ewangelia, czyli będzie jakiś kres. Natomiast to, co jest dzisiaj istotą Ewangelii, to ponownie wezwanie do tego, aby być gotowym na spotkanie z Chrystusem. Gdy byłem głodny, dałeś mi jeść, gdy byłem spragniony, dałeś mi pić, kiedy byłem nagi, przyodziałeś mnie i tak dalej, i tak dalej. Po raz kolejny musimy zweryfikować, czy rzeczywiście zdobywamy sobie to życie wieczne, czy zdobywamy sobie swoim stylem życia. Dobrego i błogosławionego dnia.